Bitcoin wzrasta do stu czterech tysięcy dolarów i zostawia gigantycznego tygodniowego gapa nadal otwartego. I co dalej z Bitcoinem? No aktualnie wczorajszego shorta mi niestety wybiło. E, tak jak mówiłem, wszedłem w tego shorta, straciłem pięćset dolarów na tym shorcie. E, niestety czasami tak bywa. E, wybiło mi go, ale tutaj nie wchodziłem w żadne shorty, w żadne e, pozycje, to monthly nie wytrzymało i Bitcoin tutaj e, ładnie poszedł do góry, tak samo Ethereum, e, ale zaraz do tego przejdziemy. I aktualnie jesteśmy na jednodniowym interwale. Tutaj też odpaliłem małego shorcika, mm, dosłownie takiego samego, też ryzykuję pięćset dolarów. Stop loss tuż nad tymi, pod, pod tymi szczytami, bo ta, ta płynność została zebrana, widzicie, tutaj mamy zebraną płynność. No jak Bitcoin pójdzie do góry, no to cóż, wybije mi tego stop lossa i mm, spróbuję kolejny raz. I to jest chyba moja ostatnia strefa, z której będę próbował odpalać jakiekolwiek shorty, bo no albo zero osiem osiem sześć jeszcze, przepraszam, tak szukam, ale mam tak lampę mocno zaświeconą, że nic nie widzę. No i te, te shorty są ta, z takim R R, że mm, nawet wszedłem gdzieś tutaj. E, mam takie R R na tych trade'ach, że e, mogę naprawdę dużo razy próbować, więc e, no tutaj stracę pięćset dolarów albo zarobię ponad trzy tysiące dolarów, więc e, tak naprawdę nic nie stracę w porównaniu do tego, co mogę zyskać, więc mogę tych prób podjąć naprawdę, naprawdę, e, naprawdę dużo. E, też rozegrałem jedną pozycję wczoraj, e, z racji tego, że wszystko już Wam mówię, ale to na Ethereum zaraz do tego przejdziemy. I zobaczmy na początku, co się dzieje z Bitcoinem. Mamy bardzo mocny wzrost, niestety ta spadkowa dywergencja też nam nie pomogła, chociaż nadal ona tutaj jest, to momentum nadal tak mocno nie urosło, e, więc tutaj no niedługo ten trend może się zakończyć, tak naprawdę ten czterogodzinny, bo mm, no te fale już tutaj się powoli zaokrąglają, chociaż się nie zdziwię, jak pójdziemy jeszcze jednym fake-outem do e, tego zero osiem osiem sześć i już wtedy e, to jest ostatnia strefa, z której może pokuszę się o jakiegoś shorta, no bo według mnie no ten, ta tygodniówka wygląda no bardzo źle, no, no fajnie by było, gdybyśmy wrócili po nią, aby ją wypełnić, chociaż ta tygodniówka ta wygląda naprawdę, naprawdę mocno, więc jeszcze się zastanawiam nad tym shortem. No możecie spróbować, no ja tutaj jestem w tym shorcie, no jak mi go wybije, no to podajemy próbę może jeszcze raz stąd, ale tak, żeby pokryć po prostu straty z poprzednich shortów, bo to będzie ostatnia strefa, z której shortuję, więc tutaj też ustawię załóżmy z pięćset dolarów stop lossa i będę celował w jeden do czterech, aby finalnie wyjść na tym tradzie z pięćset, na tych trade'ach z pięćset dolarów na plus, czy tam więcej, zależy jak to będzie wyglądać. No i przy tym ruchu wzrostowym zostawiamy też gigantycznego jednodniowego gapa, który jest w tym miejscu. Jeszcze nie jest on potwierdzony, dopiero jak nam się ta dniówka zamknie. No i co? I dzisiaj o godzinie dwudziestej czwartej również otworzy się jak co weekend C M E Gap, więc fajnie by było, gdyby ta cena została w tym miejscu i przez weekend byśmy zaczęli spadać, czyli C M E Gap zostaje w tym miejscu, byśmy zaczęli spadać nawet do dziewięćdziesięciu trzech tysięcy dolarów, co naprawdę wątpię, ale to nadal jest możliwe. Więc wypełnić po prostu te gapy, tutaj zejść, sfake-outować wszystkich, że to jest nam szczyt czy coś i wtedy pójść po wypełnienie tego C M E gapa, który będzie załóżmy gdzieś w tej okolicy. I aktualnie wejdźmy na teraz Ethereum, bo na Ethereum ostatnio bardzo dużo pozycji rozgrywam, więc wczoraj rozegrałem takiego shorta, jak widzicie, w tym miejscu. Niestety się go nie udało rozegrać, wybiło mi tą pozycję w stop lossie, ale już te dwie poprzednie z poprzedniego tygodnia były wygrane, więc no dzisiaj zobaczymy, co to jest. Już tam mam tą pozycję, mam zabezpieczoną w entry, tutaj zgarniamy płynność i sądzę, że pójdziemy po tą piątkę, ale no widzę, że tutaj już zaokrąglamy się troszeczkę po tym zgarnięciu płynności. Więc zobaczymy, co tu Ethereum mm, zrobi, bo naprawdę wygląda dobrze. Chciałbym jeszcze zobaczyć pójście po tą weekly, bo tego, e, ten, tą, tego miesięcznego gapa, o którym mówiłem, to w ogóle go przebiliśmy kosmicznie do góry, więc następne gapy to są właśnie dwa pięćset, dwa osiemset jest miesięczny gap i tygodniowy. No i tutaj sądzę, że właśnie pójdziemy jeszcze tym jednym ruchem i stąd zobaczymy jakiś spadek z tych gapów miesięcznych i tygodniowych. Więc tak to widzę na Ethereum. No na Bitcoinie te ostatnie strefy, czyli tygodniowa, e, znaczy jednodniowy gap, który jest w tym miejscu, e, już został wypełniony. Jesteśmy teraz na miesięcznym knocie, to zero siedem osiem sześć też przebiliśmy i zostało tylko zero osiem osiem sześć e, Fibonacciego, które jest pociągnięte ze szczytu e, do dołku, a ostatnio Bitcoin bardzo często, a to w ogóle źle jest pociągnięte, okej. E, Bardzo, e, bardzo lubię w ogóle tą zero osiem osiem sześć, więc tutaj będę na to też uważał i stąd też może rozegram jakiegoś shorta. Ze stu sześciu tysięcy dolarów sto pięć dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden, tutaj też jest fajna strefa, no i będę celował w wypełnienie tego gdzieś jednodniowego gapa, który, z którego zostawiliśmy gigantycznego. Ja tutaj nie wchodzę w longi, nie wchodzę w FOMO, bo dla mnie to już jest naprawdę za wysoko, żeby wejść w jakiegokolwiek longa. Raczej nie łapię takich swingów, jak chciałem złapać swinga, tak jak złapałem z tego miejsca tego swinga, zamknąłem go gdzieś w tym miejscu. Za, za wcześnie, bo sądziłem, jeszcze raz pójdziemy po ten podwójny dołek. Niestety to się nie wydarzyło. No i Bitcoin bardzo, bardzo tutaj urósł, więc no ta tygodniówka fajnie, gdyby była wypełniona, ale w to już, to już możemy o tym zapomnieć, na, przynajmniej w najbliższym czasie. No i aktualnie no tak naprawdę no, czekamy, co Bitcoin zrobi. No, jesteśmy na jednodniowym gapie, jak tutaj pójdziemy do góry, no to ostatnia strefa do shorta jest sto sześć tysięcy dolarów, zero osiem osiem sześć. No i dzisiaj o godzinie dwudziestej czwartej będzie ten C M E gap i chciałem zobaczyć, jak Bitcoin od niego odchodzi, czyli idziemy w dół, to wtedy będę ładował się w longa pod wypełnienie go i w sumie tyle. Tak samo w drugą stronę, jak będziemy mieli C M E gapa otwartego, czyli dzisiaj o godzinie dwudziestej czwartej i przez weekend będziemy rosnąć, no to będę wjeżdżał w te shorty, bo zobaczymy pójście w dół po jego wypełnienie, więc taki mój plan jest na, no na jutro, na, ale jutro rano wrzucę filmik, bo dzisiaj wyjątkowo pojawi się dosyć późno, późno z tego względu, że E, nie było mnie e, od samego rana w domu, byłem w Poznaniu, więc e, nie dałem rady po prostu tego nagrać. E, chyba o wszystkim powiedziałem tak naprawdę, no nie ma co tutaj analizować, ten Bitcoin urósł ma e, bardzo mocno. E, no i trzeba czekać, aż tutaj będzie więcej informacji. Nie wiemy, gdzie się zatrzyma. E, pokazałem Wam strefy, w których może się zatrzymać. E, no raczej po takim rajdzie nie odpalajcie longów, czekajcie na jakąś korektę i wtedy dołączajcie do tego, do tego mm, rajdu, a nie właśnie kiedy jesteśmy praktycznie na szczycie, bo jesteśmy na jednodniowym gapie, na monthly, tutaj zero osiem osiem sześć, więc ta strefa, mo-, mogę taką strefę wyznaczyć, jest do, do shorta, co nie, gdzieś od stu siedmiu do stu czterech, stu czterech, sto cztery. To jest strefa do shorta, jak dla mnie. Tutaj pod żadnym pozorem nie odpalajcie longów, to jest strefa short i właśnie ją dotykamy. No bo tutaj też mamy order blocka jednodniowego, dużo knotów, więc pamiętajcie, że nadal jesteśmy w trendzie spadkowym na tygodniowym interwale, tak? Znaczy na miesięcznym interwale jesteśmy nadal w trendzie spadkowym. Dopóki nie sweepniemy tego szczytu, nadal jesteśmy w trendzie, w trendzie spadkowym, więc no mimo że na dniówce już flipnęliśmy się na bullish, to nadal na tygodniówce jesteśmy bearish, więc no trzeba czekać, aż Bitcoin pokaże tutaj więcej informacji. No i w sumie, w sumie tyle chyba mi Ethereum wybiło, tak, wybiło mi w entry pozycję. Niestety zgarnęliśmy płynność, tutaj się trend zmienił i okej. E, dobra, to w sumie tyle. Tyle chciałem przekazać, taki krótki, informacyjny film. Nie ma co tu za więcej gadać o Bitcoinie, bo, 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 no bo tak naprawdę wszystko, wszystko powiedziałem już. Jutro pewnie będzie więcej aktualizacji, jutro widzimy się normalnie z rana. Jutro wrzucę Wam update'a o C M E Gapie i tak dalej, więc dzięki za oglądanie i widzimy się jutro. Cześć!